Wszystkich serdecznie. Mamy niedzielę słoneczną, pogodną, gołębie na wolności. Dzisiaj taki krótki filmik. Dawno nic nie nagrywałem. Gołębie wypuszczone. Już trochę jajek sobie zbierają. Porządki się trochę wziąć. Tutaj mogę przy okazji pokazać, co daję gołębiom w tym okresie. Jest trochę tego towaru. Karma z Flornasa, dietetyczna, super. Taka, ale to dla tych gołębi, co latają. Są tam w budce te takie koki moje. Oczywiście drobne, czyli konopia, proso i rzepak troszeczkę. No i tutaj mamy, jak gołębie latają ostro, no to super dieta i glukoza do wody i gwarantuję, że gołębie na pewno będą chodziły ostro. Zgubiłem przez ten sezon zimowy około 40 sztuk, więc wiem, o czym mówię. No co tu mogę jeszcze powiedzieć? No, co teraz, tak? No to typowo zioła, prozdrowotna zioła, wyczynowa naloty i natura. Na ziołach coś się dzieje, jakaś tam po ostrych lotach, no to probiok dwójeczka. Zazwyczaj czosnek i olej czosnkowy i od czasu do czasu tran dostają. Teraz przed lęgami to SLW na pewno polecam. Dostają ostrego powera samce. Budę chcą rozwalić. Ruchają za samicami. Na zmianę z biokalwetem to już jak jajeczka. Twardsze skorupki i naprawdę warto. Polecam. No oczywiście multivitamina to cały rok. Lato, jesień, zima. Do tego dochodzą Warzywa na karmę. Co mamy tu? Mamy Enterol na drogi oddechowe. Minerały oczywiście. No i tu mogę polecić z czystym sumieniem. Nawet teraz nabyłem hydro, tak zwane, przed młodymi. Jak jeszcze siedzą na jajkach, to podać, zrobić kurację. I naprawdę z żółtym guzkiem nie było problemu w zeszłym roku. Fajnie to wszystko. I zaraz przed wykluciem młodych kończymy kurację. No i tak ciągle. Czyli jak są drugie jajka, już nie ma młodych, takich malutkich, już się tam podaje jeszcze w czasie, jak te młode są już w piórkach, to się jeszcze tam robi taką kurację i dopiero później jak wychodzą już do oddzielnej budki. Ale z żółtym guzkiem nie miałem problemów żadnych. No, oczywiście Candy Vet na grzyba. Deszczowe takie niefajne pogody jak były, no to kuracja Candy Vetem jak najbardziej. Trikoksan to jest kokcydioza, środek taki ziołowy, fajny. Siara rozród, czyli to jest typowo już na lęgi, jak już są młode w miskach, to siarę dostają. No i jeszcze karma typowo teraz zimowa, zaraz będziemy przechodzili na rozpłodową. Także gołębie są zdrowe, fajne, bez szczepień, bez niczego. Chorób żadnych przez zimę nie było. Można powiedzieć, że wszystko jest ok w mojej hodowli. Są na tej zimowej karmie, więc już tylko tam trochę latają. Bardziej te drugie, takie zimowe. Moje gołębie koczki, co są w drugiej budce, to one latają. Te są tylko tak roztwierane, żeby sobie pochodziły, pozbierały. I to tak naprawdę tyle w tej hodowli. Czekamy na młode.
Jest dużo par nowych przez zimę, dużo straciłem tych gołębi. Więc nowe gołębie nabyte, nowe pary. Jeszcze mają przyjechać kilka samiczek do tych żałobnych. Do tego mojego samczyka, co tutaj chodzi. Młodego. Mają przyjechać dwie dziewczyny. Jeszcze w sumie no dwie dziewczyny karpiate, wylotki. Jedna na 11, na 10 piór wylotka, druga na białym ogonie. Ale to są wszystko moje młode. Tutaj ta karpiata coś usiadła, ten karpiaty co grucha, to są moje wszystko młode z zeszłego roku. I bez szczepień, zdrowe. Nie mam tam żadnych problemów z nimi. W większości tu jest młódków. Także tak to wygląda tutaj w tej mojej hodowli. Szybko wrzucam. Teraz wrzuciłem na początku lutego miski. No zobaczymy, co w tym roku, ile będzie. Jest kilkanaście par, więc zobaczymy, co się wyciągnie. Nowe nabytki, między innymi parę jest tych gołębi. Nie jest ich dużo, ale są. No. Ostre samce się porobiły. No właśnie między innymi dzięki temu SLB-cikowi. Fajne, przed lęgami to jak najbardziej. 3 dni kuracja i budę chcą samce rozerwać. Takie ostre. Tak to wygląda. Wiadomo, co jest na wolności, to zawsze się fajnie sparzy. Na dachu przelecą się, a nie tam w komórce, żeby siedziały cały czas.
A tak to nic się nie dzieje. Tego nie nagrywam, bo tak naprawdę nic się nie działo. Dużo strat przez te anomalia pogodowe. Wypuszczałem to przez wiatr, to przez śnieg się pojawił, a to buryt się trochę pojawił. Teraz się pojawia od czasu do czasu, ale nic tam, żeby łapał, prędzej postraszy. O. Zwykły samczyk. Żałobników dużo bardzo straciłem. Było tak, że miałem się wycofać z tych żałobników, no ale trochę jeszcze zostanie. Jest dwie, trzy chyba pary. Siedzą na jajkach. Zobaczymy, co w tym roku się ukaże. Tu jest fajna samica. To z wystawy kupiona. Ona fajnego młodego dała. Z mojego młodeczka posiatego. Tam co chodzi. O. Jest jeden wylot na 8 czy 10, a drugi jest zwykły na ciemnym ogonie. Takie puszczają, takie dają. No trudno. Ten jest fajny. I fajna samica do niego przyjedzie teraz. Karpiata. No nic. W razie czego ktoś zainteresowany, zadawać pytania. Gołębie na wolności. Babciate. Latają sobie na wolności wszystko. O, tu brat jest tego pasiatego. Jeden wychodzi taki, drugi taki. Po wylotach jeden wychodzi taki, drugi taki. No ale tak to jest w tej rasie. A to zabrakuje w korony, a to przeplot. Chociaż no już Tak zbytnio tego nie ma. No nic. Pozdrawiam oglądających. Jakby w razie jakieś pytania odnośnie tych preparatów, co stosuję, jest tego sporo, dużo nie stosuję, ale i czasem jak trzeba, to się coś tam więcej sypnie. Zazwyczaj karma, stawiam na karmę. Ta karma, ona 20 kilo kosztuje 76 zł, pamiętam cenę, ale naprawdę w czasie lotów polecam ją. Kosmos. Do tego jeszcze do wody 4 dni glukoza i gołębie szaleją. Ja podawałem to. Teraz mogę powiedzieć, że mogę żałować, bo na własnej skórze się przekonałem, że po takiej mieszance gołębie tak świrują, że... Ale w czasie lęgów, już młode jak są duże, na taką karmę przeskoczyć, to naprawdę fajnie, fajnie te gołębie się zbierają i wychodzą. Aż mają chęci do latania. Jest jeszcze zimowa cała beczka karmy, ale to już taka spoczynkowa. Tak to non stop na tym. Pozdrawiam oglądających, pozdrawiam hodowców z Łodzi, bo wiem, że tacy mnie oglądają. Także wszystkiego dobrego życzę wszystkim. Przede wszystkim zdrowia, no i sukcesów w lęgach, aby było jak najwięcej tych gołębi i jak najwięcej takich zdrowych, bez chemii i antybiotyków. Także pozdrawiam oglądających, ganiających, lajkujących. Do następnego.